Na kolejnym odcinku dzisiaj jesteśmy na przejeździe kolejowym w Będzelinie. Muszę krzyczeć, bo tu pies szczeka. Światełka firmy Spy, znaczy szlabany, bo tu światełek raczej no nie ma. Tutaj mamy taki wyjątkowy szlaban, bo to jest tylko wjazdowy. I długi taki wyjątkowo. I jeszcze potrzebuję wspornika. Tutaj mamy numer przejazdu, znaczy skrzyżowania. Widzowie, patrzcie, tutaj mamy betonowe te ciężarki. Tu trzy nie wystarczyły, jeszcze ten musiał być. I to już kolejna, którą widzę, kontenerowa budka dróżnika. Tutaj mamy taką ładną perspektywę na tory. I dużo wskaźników. Widzowie, ale pomyślcie sobie. Ja widziałem budkę Bombardiera, budkę Monata, ale nigdy nie widziałem budki Spaja. Spy. Widzowie, no i patrzcie, jakie tu my mamy światełka, tylko nie wiem, czy wy je widzicie. Widzowie, ja pomyliłem światełka kolejowe, no dzwonek z kościołem, no posłuchajcie. Tylko nie wiem, czy u was było to słychać.